Ukrzyżowano i krew najświętszą, by ją przelano. I krew najświętszą, by ją przelano.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali spożywanie Paschy?
Boże pozdrowiony, Baranku Boży, a na miecz pański, nas by się złoży. Boże pozdrowiony, Baranku Boży, a na miecz pański, nas by się złoży. Prosimy świętej pustyni.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy znowu wielki tłum był z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego ludu, bo już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: siedem.
I polecił ludowi usiąść na ziemi. A wziąwszy siedem chlebów, odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom, aby je rozdzielali. I rozdali ludowi. Mieli też kilka rybek. I nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedli do sytości, a pozostałych ułomków zebrali siedem koszów. Było zaś około czterech tysięcy ludzi. Potem ich odprawił. Oto słowo Pańskie.
Tej biednej ziemi, z tej wystoliny, chętny się w niebo unosi dźwięk. O boskie serce, skarbie jedyny, wysłuchaj grzesznych serc naszych dźwięk.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o sześćdziesiąt stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali, rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi.
Załamani wydarzeniami, których stali się świadkami w Jerozolimie. Spodziewali się chwały potężnego Królestwa Jezusa, szukali w nim miejsca pierwszego. A tymczasem zobaczyli śmierć i grób. Nie mieściło im się w głowie.
Spraw to nasz Ojcze, byśmy byli jedno.
Ołtarze był jakby trochę inne od tego ostatniego. W tych bowiem trzech słyszeliśmy, jaki jest Bóg. Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, kto spożywa moje ciało i krew moją pije, ma życie wieczne. A czwarty ołtarz to jakby posłanie. Tak jakby Pan Bóg chciał powiedzieć, liczę na was, że jeśli karmicie się moim ciałem, nie będziecie byle jacy. Pan Bóg jakby przy tym ołtarzu chciał powiedzieć, liczę na ciebie, który brałeś udział w tej procesji. Liczę, że poniesiesz dalej moje imię, że będziesz niósł pokój, miłość, dobro i to, co było w tej Ewangelii, jedność. Pan Bóg liczy na nas. Pan Bóg liczy na ciebie, że jeśli przychodzimy do Kościoła na niedzielną mszę świętą, jeśli przychodzimy w tygodniu, jeśli karmimy się ciałem Pana, nie będziemy byle jacy, ale będziemy budować piękny świat, świat miłości i pokoju, chociaż spróbujemy.
Jest ikona rozerwana, tylko sobie wisi na tym.
Nie wiem, czy zauważyliście, siostry i bracia, kiedy szliśmy w procesji, odsłaniały się firanki. Byli tacy, którzy chcieli zobaczyć, kto idzie. My ich nie oceniamy, ale my ich za chwilę spotkamy w sklepie, w domu.
Czy oni zobaczą, że my przyjęliśmy ciało Pana i że my staramy się budować pokój, miłość? To nie może być tak, siostry i bracia, że po niedzielnej mszy świętej jakbyśmy założyli czapki niewidki. Ale właśnie chodzi o to, żebyśmy wytrysnęli z Bożego źródła i żebyśmy szli i nieśli pokój. To jest to pytanie, siostry i bracia, czy tam, gdzie Pan Bóg nas postawia, jest zgoda czy niezgoda? Czy tam, gdzie Pan Bóg nas postawia, jest jedność, czy od razu jest kłótnia? Czy tam, gdzie my stajemy, ludzie Eucharystii, jest jakaś inna miłość, jest inne patrzenie, jest inne życie? My nie jesteśmy tylko po to, żeby się przejść na spacer. My nie tylko przeszliśmy, żeby ładnie wyglądać, ale przeszliśmy, by uwielbiać Pana i by pokazać też innym, że my mamy inne źródło, że naszym źródłem jest Bóg. Kiedy się czyta zapiski historyczne tych, którzy przychodzili chociażby na nowenny, tych, którzy wpatrywali się w cudowny wizerunek Matki Bożej, wiecie, co tam można wyczytać? Że ten obraz dawał pociechę. Właśnie my przychodzimy na niedzielną mszę świętą, przychodzimy na nowennę, przychodzimy do parafii Świętego Krzyża, przychodzimy do Bazyliki na Eucharystię po co? Żeby nas Pan Bóg pocieszył, a my w tym pocieszeniu mamy dalej nieść Jego imię i mamy starać się budować jedność. Rozumiesz, siostro i bracie? Mamy budować jedność. Czy kiedy dzisiaj rano wstaliśmy, kiedy spotkaliśmy innych, był już uśmiech, było dobre słowo, była życzliwość, była prawda. Jeśli tak było, to Chrystus jest z nas dumny. Jeśli nie, popracujmy nad tym. Ewangelia jest po to, żebyśmy się z nią zmierzyli i lepiej żyli. Cieszę się, że jesteście. Bardzo Wam dziękuję, że braliście udział w tej procesji Bożego Ciała. Że przyszliście do źródła, że przyszliście na Eucharystię, że uwielbialiśmy wspólnie w Pana, wpatrując się w Najświętszy Sakrament monstrancji. Bardzo dziękuję tym, co teraz stoją mnie najbliżej, czyli zespołowi folklorystycznemu. Jesteście naszą radością i bardzo Wam dziękuję od tych najmłodszych do tych z folkloru najstarszych. Bardzo dziękuję ministrantom, lektorom, szafarzom, panom od baldachimów. Bardzo dziękuję orkiestrze i bardzo dziękuję Policji i Straży Miejskiej. Naturalnie dziękuję braciom i współbraciom, ojcom Franciszkanom, u których była Eucharystia, i moim współbraciom z Bazyliki. Pragnę serdecznie podziękować dziewczynkom sypiącym kwiatki, dzieciom z pierwszej komunii i tym rocznicowym.
Bardzo dziękuję, siostry i bracia, wam, siostrom zakonnym. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj przyszli. Zróbmy wszystko, siostry i bracia, żeby budować jedność, żeby budować lepszy świat. Dziękuję pocztom sztandarowym, panu organiście, panom kościelnym. Wszyscy zrobiliśmy wszystko, żeby Bóg w nas był uwielbiony. Dziękuję tym, którzy budowali ołtarzy, ołtarze, siostrom świeckim. Myślę, że przez nasze dzisiaj posługiwanie Pan Bóg był uwielbiony. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Boże nasz Ojcze, oświeć nasze serca światłem wiary i rozpal ogniem miłości, abyśmy w duchu i prawdzie stałym oddaniem wielbili Chrystusa, którego w tym sakramencie czcimy jako naszego Boga i Pana, który żyje i króluje na wieki wieków.
Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się.